Na dół. Już to.
Gdzie jesteś?
Tutaj jestem.
Hello, i co się stało?
Wither prawie pokonany jest. To jeszcze musimy...
Już jeszcze go nie pokonałeś.
No.
Poza tym pojawił się drugi.
Szukałem go, nie wiedziałem tego.
Jaki on jest straszny.
Ale zniszczę go! Zniszczę! Tam jest drugi!
To szybko ty... A czym go lejesz, żeby go pokonać?
Mieczykiem netheritowym.
Aha.
Pokonałem. Masz zniszczony Withera, tam jest kolejny!
A zobacz...
Ej, tato, a gdzie masz swoją twarz?
Jak to nie mam twarzy?
No, tutaj na komputerze.
No bo to nie potrzebujemy jeszcze kamery, żeby nagrywać swoją twarz. Na razie to jest nasze pierwsze wideo i zobaczymy, jak nam pójdzie. Ok?
Wyganiamy go!
A może byś zjadł, Maciek, kanapki swoje, co?
Wyganiamy! Ale wiesz, że go wyganiamy.
Wyganiamy go?
Tak, Panie, nie chcę cię! Nie! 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 Nie!
Zobacz, ile on ma jeszcze energii.
Nie! Wygana...
Maciek, a jak powstają Withery?
Withery?
Withery? Jak powstają Withery?
Powiem ci.
No to wytłumacz mi.
Powiem ci. Potrzeba jest na survivalu 3 główki Withera oraz 4 razy coś takiego, tego twardego piasku. Wiesz?
Okej, ale zauważyłeś, że jemu przybywa energii, jak on gubi te głowy?
No.
Czyli nie możemy mu odpuścić, tak?
Tak.
I co potrzebujemy do zbudowania Wither?
O nie, nasz domek!
Maciek, ale ja go cały czas leję, a on żyje.
No bo dlatego, że on ma dużo życia. Nie, mój nie. Mój nie.
Czy na pewno ten mój mieczyk to jest neterydowy?
Tak, netheritowy, ale diamentowy no, kilo bedrocka by się sprzedał. Tak nie.
To ja może widzom pokażę nasz domek, <laughs> co?
No nie wiem, czy tak Witherem.
To jest nasz domek, który ma nas chronić.
No, ale ja tak
Przed czym ma nas chronić ten domek?
przed Witherem, ale Wither się kopie, to dobrze. Będziemy mieli ile tych bloków.
Aha. Ale nie tylko przed Witherem nas chroni. Przed czym jeszcze?
Przed mobami.
Mobami, tak.
Ej.
A kiedy moby przyjdą?
W nocy tylko.
Aha.
Ej, ten Wither ma coraz mniej życia. A tu go. Ej, no.
A zjesz kanapki? Halo? Ty masz do zjedzenia kanapki.
Pokonałem.
Pokonałeś go?
Tak.
Jest! A gdzie ty jesteś?
Mamy dwie zniszczenie Witheru.
Jak go pokonałeś? Ja go cały czas lałem tu neterytowym mieczem.
Netherytowym mieczem.
A ja co ja mam?
A jest kolejny Wither. Kolejny
Jak to możliwe, że dopiero co jednego pokonaliśmy, już drugi, co?
drugi i teraz trzeci.
Ja się chowam tutaj do naszej bazy.
Tato, tato, tato! Tato, leć do mnie, leć za mną, bo widziałem gdzieś drugiego też. Jest pierwszy pasek, a gdzieś widziałem drugiego. Chodź za mną.
Dobra. Tylko wiesz, zaraz zrobi się ciemno i ja się troszeczkę obawiam.
Zobacz, zobacz! Patrz do mnie i są dwa Withery.
Gdzie?
No, to są dwie paski na górze, prawda?
Gdzie? Mhm.
Na dole może być jakiś, albo na górze. Ach, myślałem, że to ty. Myślałem, że to Wither.
A co, przestraszyłeś się mnie?
Tak, myślałem, że to Wither. Wither.
No dobra, ale...
Ej, jaka fajna górka tu jest.
No bardzo fajna.
Wsiądajkę. Bym tutaj zrobił bazę.
A ja mogę coś tutaj wysadzić?
Nie, ale...
A ja bym chciał coś wysadzić fajnego.
Nie, nie wysadzaj tą górkę, to będzie nasza druga baza, co?
No dobra, okej.
Zobacz, zobacz, co zrobiłem. Zobacz, tato.
No?
Zobacz, co zrobiłem.
Gdzie?
O, tutaj.
No latasz cały czas, nie wiem co zrobiłeś.
Chodź, chodź za mną, chodź za mną, chodź za mną.
No idę.
Zobacz, co ja zrobiłem. Ja muszę... Niektóre. Chcę lepiej widzieć, chodź za mną.
Raczej poleć za tobą.
Muszę polecieć. Zobacz, co zrobiłem.
Ja cię kręcę, to chyba jest coś fioletowego. Co to jest?
To jest portal do Netheru.
Portal?
Tak.
A ty wszedłeś i zniknęłeś, halo?
No bo dlatego że weszłem w tym Netherze.
Wszedłeś tutaj i...
Tu jest biom.
Jeju.
Dwa biomy są blisko.
Dobra, ale ja się boję tutaj. Co my tu robimy? Tu jest wysoko.
A wypij miksturę. Wypij miksturę na ktowizji.
Jaką w mix to? Dobra, wypijam. Noktowizja, tak?
Tak, na ktowizja. Weź sobie jedną.
Okej. Ja cię kręcę. Wszystko widzę. Wszystko...
I chodź za mną, chodź za mną.
Dobra, no to kieruj.
Zaraz tutaj będziesz różowo.
Jak tu ładnie.
Różowy świat, prawda?
Różowy świat. Ojeju, co to są te czarne ludziki?
Są Endermany.
Endermany!
Patrz.
A czemu nas nie atakują?
No bo dlatego, że jesteśmy na game modzie, a jak się zapatrzymy na nich, potem nas biją.
A mogę takiego... Enderman mi zabrał TNT! No niemożliwe!
No mogą łamać.
O, oddaj to TNT!
Mogą łamać TNT.
Dobra, uwaga, coś tam wysadziłem. Wysadzimy 3 Endermany. No zobacz, ale one silne są. No niemożliwe. A ten z mieczykiem jak się nazywa?
Dobra. No to jest pigment.
Pigman?
To jakieś ma nowe bloki.
A rzeczywiście Pigman. I mówiłeś, żeby się na nich nie patrzeć, a ja się patrzę.
Nie! Nie, na pigmenów nie. Na endermanów.
Okej. Na Endermanów się nie wolno patrzeć, okej.
No bo potem cię biją.
No dobra, ale jesteśmy na game modzie, tak? I...
Na game mode jesteśmy naprawdę.
Okej.
Oczywiście Ej, zobacz, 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 zobacz.
Cześć Enderman! Hello Grażynka!
A chodź do mnie. Hej, chodź do mnie.
No dobra, jestem przy tobie.
Chodź za mnie. Chodź za mną.
No.
Dobra, co ci się tutaj zdarzy? Za co się zdarzy? Da mi coś.
No.
Może ci... Zobacz, co mi dał. O, coś takiego mi dał.
Co to jest?
No to jest taki czarny kwar.
Kwarc?
No może ci rzucę.
No to daj.
Ile chcesz? 42 czy 21?
21 mi daj. Oczko.
Proszę, proszę.
Okej. Co?
I musisz z przodu, musisz z przodu! Przodu!
Tu. Mhm.
I tym...
Oto?
Mhm.
Okej.
I musisz A ja mam... Czekaj.
Ale nie mogę nic tym robić. Co ja mogę tym robić? Nie mogę nic.
Nic! Ale może dawać pigmenów. Musimy znaleźć takie pigmeny, co biją. I...
No dobra, to gdzie są te
Mam! Chodź za mną, chodź za mną.
No, idę.
O, tu, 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 tu.
O, ten pigment chce złota?
Tak, o ten pigment będzie chciał złota.
Ten w sportkach?
Tak.
Ty, proszę bardzo, wziął ode mnie.
Grać to.
Dzięki.
I rzucił.
Coś mi dał. Co on mi dał? Neterytową cegłę?
Ej, ej, ja wiem co.
Neterytową cegłę mi dał.
A wiesz, ja kiedyś miałam...
O, coś zgasło światło.
No bo dlatego, że ci...
Co ja muszę... Co muszę wziąć? No, kto wizję?
Nie, nie ma! Masz to wiesz, no to widzę, a to już nie masz?
Nie mam.
What?
Okej. I znowu fajnie widzę. Dobra, ty, ja bym uciekał z tego świata, bo trochę się tu boję.
Ale to pnąłem się tutaj.
Tepnę się tutaj z powrotem. I gdzie jest nasz świat? Halo? To nie jest nasz...
Chodź za mną, chodź za mną.
No dobra, idę. No, jestem.
Tu, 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 tu.
A ty jesteś pewny, że tam powinniśmy iść?
To, tato, tutaj sprowadzą te ślady, ja to zbudowałem.
A, rozumiem. Okej, okej.
Tutaj jest kolejny Enderman, który powstał.
Okej, okej.
I to jest kolejny portal do...
Do naszego świata. Hurra! Jesteśmy u nas.
To jest prowadzę, tutaj jest Wither!
No dobra, a gdzie jest nasz domek? Halo?
Wither strzelił tamtą.
Nie widzę naszego domku. Gdzie jest nasz domek?
Ale głowę prowadzą.
Dobra, gdzie jest nasz domek?
Główkę Withera! Główkę Withera tam był.
Maciu, gdzie jest nasz domek?
Tato, tepnij się do mnie.
No dobra. Nie mogę. Okej. A gdzie jest nasz domek? Bo ja bym się chciał już schować.
Chodź za mną!
Chciałbym już... No to idę za tobą, no.
Nieważne jest domek, ważne, że coś widziałem. Głowę Withera.
Mhm. Dobrze, ale ja muszę sprawdzić, czy się nam nagrało do tej pory. No to Maciek poszedł. O, jest nasz domek. Okej, dobrze. To ja... O, i Wither się pojawił nowy. Dobra, okej. To ja sprawdzę, czy nagrywa się. Nagrywa się, to podziękujemy na... To będzie odcinek pierwszy, okej.